Balladyna Juliusz Słowacki. Scena druga, akt drugi. Ganek przed chatą wdowy, ocieniony lipą, wdowa i Kirkor siedzą na ławie. Nie widać córek.
Wrócą, panie, wrócą jedna za drugą, jak dwie gąski białe, jedna za drugą. Ach, łzy mi się rzucą ze starych oczu na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę.
Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna?
Pewnie Balladyna, wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie, pierwsza z organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza.
Więc Alina może powróci.
Ha, może Alina, Bogu to wiedzieć.
Czy wiesz, moja stara, że mnie spokojno o twoje dziewczęta?
To i ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła, choć nikt nie pamięta, by na wiosnę, kiedy być nie było malin, a gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin, tak marzyłam wczora, niby sen przyleciał, gdyby też wśród bora nie było malin, potem sama sobie mówiłam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać, co ziomka, a co malina, co siano, a co słomka, a co są dziuple, a co pszczele ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto.
Ach, nie wierz temu. Nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach dnie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki, jako lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą.
To mój świąteczny przecież ubiór. Proszę, cycowa suknia, tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca Balladyna.
Gdzie?
O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina, zamiast wylecieć, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świegotanie. Jedna za drugą, pyr, pyr, lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą, niby chmureczka małych, czarnych gwiazdek nad białą gwiazdeczką.
Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki?
Któż to zgadnie? Idzie Balladyna, widzisz?
Jak jej ładnie z tym czarnym dzbanem na głowie. Balladyna wchodzi ze spuszczoną głową. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Bierze dzbanek, Balladyna odwraca głowę, Kirkor kładzie na jej palcach pierścionek.
Brylanciki świecą.
Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplatają swatki, niechaj świeżymi przetykają kwiatki, a za godzinę drżącą uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Odchodzi Kirk. Zapraszamy Państwa do wspólnego czytania balladyny.
Dziękujemy.